Dzień dobry kochani, witam serdecznie. E, jestem dzisiaj czystym dresiwem. Jestem ubrana na turbo, wygodnie. E, ostatnio na okrągło tak chodzę właśnie te moje białe, e, białe adidasy, e, dresy, <laughs> czarny golf, ten z Primarka, e, z męskiego działu. Mam dzisiaj na sobie ramoneskę i e, ten mój ulubiony szal, który kupiłam właśnie w zeszłym roku. I mam czarną sabrinkę. Dzisiaj mam też taką sytuację, że... Czekajcie. O! Uh, za jasno, za jasno, o. Że zero make-upu, jedynie co to mam e, zrobione brwi. Tutaj chyba na trochę za grubo, ale dobra, kto by tam patrzył. E, zero make-upu z tego względu, że e, jadę właśnie, mm, może nie od razu teraz, ale właśnie jadę teraz do miasta. E, mam kilka rzeczy do kupienia. Najważniejsza rzecz to jest ogórek zielony i śmietana e, w polskim sklepie, bo będę robiła właśnie dzisiaj mizerię do schabowych i ziemniaczków. Dzisiaj taki porządny obiad, a nie na zasadzie e, nic nie zdążyłam zrobić, odgrzej sobie krokiety, <laughs> więc, ym, więc dzisiaj będzie taki też porządny, porządny obiad, e, jak przystało na dobrą panią domu, e, więc e, mam kilka rzeczy do kupienia, a później właśnie idę na kolor, na włosy. Spsikałam sobie tylko na stresu szamponem, bo po prostu e, już był taki oklapnięty w ogóle, że masakra, więc tylko suchy szampon i nic więcej. I e, znowu to powiem, zawsze jak mam ten szal na sobie, to po prostu tak pięknie on wygląda do mojej skóry e, i to, co robi z oczami, po prostu jest jakiś szał, więc pomimo, że mam czarne przy twarzy, ale mam już odpowiedni kolor, no to już ta buzia wygląda przepięknie. Mam też kilka gift card właśnie do wysłania, e, więc myślę, że wasi panowie e, słuchają, co do nich mówicie, bo naprawdę, e, no powiem, że sporo dziewczyn tutaj e, w okolicy te kartki e, ode mnie dostanie z Z, z, z e, kuponem na analizę, także e, będę wysyłała. Także jadę do miasta, nie biorę ze sobą aparatu, przyjadę, to wam pokażę, jak włosy wyglądają, jeśli coś kupię, to też wam pokażę. Może się uda też e, dostać w końcu jakiś kalendarz. Ja już w domu, włoski zafarbowane, jestem bardzo zadowolona. E, z góry powiem, e, zawsze to powtarzam, ale zawsze są te same pytania, więc powiem jeszcze raz. Chodzę na włosy w Peterborough do Magdy, do Toni and Guy. Jeśli e, jestem w Nottingham na włosach, to jestem u Agi. E, podlinkuję Wam obydwie dziewczyny na dole. E, w zależności od tego, gdzie macie bliżej, to tam Wam e, polecam się udać. E, Jeśli chodzi właśnie o włosy, jeśli chodzi o, o cięcie, jest też super właśnie chłopak, który jest stricte od obcinania włosów w Toni and Guy. Nawet dzisiaj tak podsłuchałam jednym uchem, jak mówił do klientki o wydobyciu skrętu z włosów, co uważam, że jest super, bo <laughs> rzadko, chyba nigdy nie słyszałam tego od fryzjera, bo zaczął właśnie pokazywać jej, że jakieś włosy naturalnie kręcą i w ogóle i jak to może wydobyć, także super, super. Byłam też u niego na cięciu ostatnim razem, uważam, że jest fantastyczny i też się zapisałam za kilka tygodni właśnie na kolor i na cięcie właśnie do Magdy i do, i do niego. Nie pamiętam imienia, a nie chcę powiedzieć źle, bo tam jest właśnie kilku, kilku stylistów, których tam Kojarzę. I powiem Wam, że odnośnie właśnie koloru, to co, co muszę, uh, muszę powiedzieć za każdym razem, że nie mówię dokładnie, co za kolor był użyty na mojej głowie, z tego względu, że uważam, że to jest autorska mieszanka osoby, do której chodzę. Jeśli idę do restauracji, czy zamawiam sobie w swojej ulubionej indyjskiej restauracji jedzenie, to nie mówię do, do kucharza, przepraszam, podaj mi przepis na, tą, na ten sos do kormy, bo to jest takie pyszne, że ja chcę spróbować to zrobić sama w domu. Pewnie tego sama w domu tak bym nie zrobiła, bo byłabym zbyt leniwa i to nie jest w ogóle kuchnia, której się znam, ale wiecie, to są czyjeś autorskie przepisy, czy to są sosy, włosy, czy makijaże, czy nie wiem, malowanie obrazów, cokolwiek. Jeśli e, ktoś sam coś tworzy autorsko, no to też myślę, że takie próbowanie, jakby kopiowanie tego nie do końca jest w porządku wobec tej osoby. Sama też prowadząc swoją własną działalność, mając swój styl na różne rzeczy, jeśli widzę, że ktoś mnie zaczyna kopiować tak ostro, to jest to po prostu niefajne. Dlatego no już pomijając fakt, że na każdych włosach widzę co innego, bo wystarczy użyć, nie wiem, innej wody, nie znam się na włosach, inaczej przy, przytrzymać, może jakaś folia ma znaczenie, nie wiem, nie znam się, więc jakby nie odpowiadam na to pytanie i to nie chodzi o to, że właśnie chcę być złośliwa czy wredna, tylko to jest czyjaś autorska mieszanka, czyjaś praca i no i tyle, no i tyle po prostu, także proszę mi nie pisać, że lepiej mi w blondzie, bo czasem też wolałam cię w blondzie, lepiej ci w blondzie i to jest komentarz na zasadzie, to co ja mam z tym zrobić, mam teraz biec do fryzjera i powiedzieć, słuchaj, przefarbuj mnie, bo dostałam komentarz, że ktoś mnie woli w blondzie, no <laughs> to takie, to takie na zasadzie, no okej, i co mam z tym zrobić? Nawet nie wiadomo, czy na to odpisać, czy coś skomentować. Ja pewnie za jakiś czas znowu wrócę do blondu i będę znowu zapuszczała włosy, bo ja mam różne fazy, miałam już włosy do tyłka, długie takie po prostu, że aż, nie wiem, już za długie, typowe kłaki, więc po prostu sobie je obcięłam i zmieniłam na ciemne. Bardzo się w nich dobrze czuję, one oczywiście zaczną trochę się wypłukiwać, ale jestem niesamowicie zadowolona, także Magda uważam, że jest fantastyczna, jeśli chodzi o, o kolory. I od razu takie oczy są jeszcze jaśniejsze, z tym, że mam jeszcze no ciemny, gol, ciemny, no czarny golf yy, przy buzi, ale jestem super zadowolona, włosy są super miękkie i yy, mega, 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 mega. Prosiłam tylko samo wysuszenie, bo jakoś tak yy, ja najbardziej lubię sobie włosy sama ułożyć na swoich produktach. Yy, od fryzjera albo mam wrażenie, że mam tego za dużo, albo że są jakaś taka przymlaskana, jakoś tak, yy, no nie wiem, mam już swoje sprawdzone rzeczy i na nich, yy, na nich mi się najlepiej, że tak powiem, włosy układa. Ale też są to w sumie rzeczy <laughs> naprawdę z Toni and Guy, bo to są te na, z marki Label M. Pokazywałam Wam raz wszystkie swoje produkty do włosów, które mam. Mm, a, suche usta. I właśnie mam od nich ten spray proteinowy, co też dzisiaj był używany. Mam też tą piankę taką właśnie, ten mus w sprayu, e, także e, odżywkę tą żelową, więc, e, więc tyle. E, I co chcę Wam powiedzieć, że udało mi się po e, dwóch tygodniach polowania na jakikolwiek kalendarz kupić właśnie kalendarz. Pytałam Was ostatnio na Instagramie, jakie kalendarze polecacie i Tomek właśnie polecił mi kalendarz z, e, z tej marki. E, Proszę bardzo. I znalazłam w John Lewis ten, ten kalendarz i była jeszcze opcja, że no, za niewielką dopłatą można było sobie spersonalizować ten, ten kalendarz. I ten był fajny, ponieważ był, pokażę Wam w środku, na każdy dzień osobna strona z podziałem godzinowym, bo były też właśnie z tej marki takie kalendarze, jakby czysto notatniki, mniejsze, mniejsze w sensie, nie że mniejsze, tylko na przykład tydzień na stronie, więc tutaj sobie po prostu wzięłam czarny, czuć, że jest taki naprawdę porządny, w środku jest taki beżowy papier, no coś tam poleciało, rachunek chyba. I właśnie co mi się podoba, to to, że jest każdy dzień na osobnej stronie z godzinami. I ja taki właśnie kalendarz slash notatnik potrzebowałam. No i stwierdziłam, że sobie właśnie zrobię jeszcze personalizację, bo dzisiaj dostałam Mikołaja od Agnieszki rano i stwierdziłam, że sobie tego Mikołaja właśnie wydam na kalendarz. Także Aga, kupiłam sobie kalendarz. Muszę jej to powiedzieć, bo wiem, że nie, nie oglądam tych vlogmasów. <laughs> Także kupiłam sobie kalendarz. E, Także Tomek, dziękuję Ci za polecenie. E, Kilka marek gdzieś tam, e, co sprawdzałam, to albo to nie był ten rodzaj właśnie, że e, jeden dzień na stronie z godzinami, albo no jakieś takie e, jakieś brokaty, jednorożce, już mi poprzychodziły takie klimaty, chciałam coś takiego prostego i eleganckiego. No i też fajnie, że mam tutaj tą gumkę. No i właśnie możecie sobie na przykład w John Lewis, bo tam nie wiem, czy tak, no pewnie jest w większości sklepów taka opcja, że jest taka praska, gdzie możecie rzeczy personalizować i ja uważam, że to jest, że ten kalendarz po prostu jest super. Także naprawdę jest tak porządnie, e, porządnie wykonany. I teraz e, pod tytułem Too Much Information, więc może jeśli kogoś to nie interesuje, to niech teraz nie ogląda, nie słucha, bo będę mówiła o tamponach. E, już, już poszli ci, co ich nie interesuje. E, mam nadzieję, że poszli. Więc powiem wam tak, że ja już sobie kupiłam e, rok temu, jak nie dwa lata temu, kupiłam sobie kubeczek menstruacyjny, którego nigdy nie próbowałam użyć, bo jakby przeraża mnie wielkość tego kubka. Naoglądałam się filmików, recenzji, dużo osób wiem, że to poleca. Mam też prywatnie <laughs> w swoim właśnie otoczeniu kilka kobiet, które um, używało tych kubków, próbowało użyć albo opowiadało, jak to miało problem, żeby go wyjąć, żeby go ścisnąć, ile to trwało, bo to się zastało i w ogóle, że no różne tam przygody z tymi kubeczkami słyszałam. I swój cały czas mam i czeka po prostu na, na wenę, ale jeszcze tej weny na kubek mi, jakby ta wena na kubek mi nie przyszła. Ale powiem wam, że co zauważyłam, to to, że kiedy używam e, takich zwykłych tamponów, bo zawsze kupowałam jakieś takie, nie wiem, w Wilko czy w Tesco najtańsze, najzwyklejsze, bez aplikatora, to em, bolała mnie czasem głowa. I gdzieś kiedyś ktoś tam tak powiedział, też chyba na jakimś vlogu jakaś dziewczyna, jakaś Angielka, co ją oglądałam, że od takich zwykłych tamponów może boleć nawet głowa. I tak sobie mówię, co? Ale tak zauważyłam właśnie, że jak mam miesiączkę, to niekoniecznie, że boli mnie zawsze brzuch, ale to zawsze.
Ale zaczęła mi też boleć głowa i jest to właśnie związane z tym, kiedy używam powiedzmy kilka dni z rzędu tamponów, oczywiście wymieniając dosyć często, więc będąc dzisiaj w Bootsie, bo miałam tam jeszcze jakieś tam dwadzieścia minut właśnie do, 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 do włosów, do koloryzacji, weszłam do Bootsa i mówię, sprawdzę sobie właśnie jakieś takie bardziej, nie wiem, eko-organiczne tampony. <laughs> Nie wiem, czy to kogoś interesuje, ale może któraś z Was też miała taki problem, że właśnie przy używaniu tamponów bolała Was głowa, bo tam się mówi, że one są jakimś wybielaczem traktowane, że są właśnie te tampony niezdrowe i w ogóle i tak dalej. I znalazłam właśnie taką mm, markę z tamponami Kind Organic, coś, coś takiego. I powiem Wam, że jak za osiemnaście tamponów trzy i pół funta, to jest spore przebicie do tego, jak wcześniej płaciłam powiedzmy za, nie wiem, też około osiemnaście tamponów, nie wiem, siedemdziesiąt pięć p. Więc jest to o wiele na pewno droższe, ale no zobaczymy, czy one faktycznie będą jakieś, no oby tylko były chłonne i oby, nie wiem, nie zobaczę, czy nie będzie mi mgła bolała po tych, także nie wiem, czy, po co ja o tym mówię, ale no, no, no taki ten, tak, taka jestem i właśnie taką dzisiaj miałam rozkminę, że zobaczymy, czy, czy te tampony będą, będą lepsze. Także wzięłam sobie, wzięłam sobie takie i, yy, i sprawdzę. Tam był chyba jeszcze jeden rozmiar, ale wzięłam te, wzięłam te większe. O, widzę, że też są, o fajnie, bo są tak popakowane, yy, każdy oddzielnie. Więc można to do torebki wrzucić, czyli od razu jakby nie ma też tego dodatkowego plastiku, tylko jest, jest papier, więc, więc tyle. Dobra, także pokazałam Wam włosy, powiedziałam o kalendarzu i o tamponach. E, <laughs> Wszystko, co chciałam dzisiaj. Także biorę się teraz za myć, za, nie za myć, biorę się teraz za szykowanie obiadu. E, Będę robiła, tak jak Wam mówiłam rano, tam schabowe ziemniaki, kupiłam dwa ogórki, bo to będzie na dwa dni, kupiłam śmietanę i kupiłam koperek. Także się biorę teraz za szykowanie obiadu, a później biorę się za, za pracę i będę właśnie już pewnie do nocy siedziała i dłubała. Jeśli chodzi o analizę online, też muszę znowu podpisywać do osób, jeśli chodzi o, o przelewy, bo dzisiaj mi się tam kilka zaksięgowało. <clears throat> I, i tyle. Na dzień dzisiejszy, bo już to pisałam do dziewczyn, które do mnie wczoraj tam gdzieś pisały analizy, że powiedzmy jak dzisiaj jest czwartek, to powiedziałam, że czas oczekiwania na analizę może się przedłużyć do końca przyszłego tygodnia, czy nie będzie to tydzień, a może być to siedem, nie siedem dni, tylko na przykład dziesięć czy jedenaście. Wolę dać sobie zapas czasu z tego względu, że na przykład teraz miałam taki tydzień dosyć szalony, że byłam powiedzmy, nie wiem, trzy lub cztery dni z rzędu, byłam w pracy w studiu tak na maksa. Miałam taki jeden dzień zaplanowany właśnie całodniowy wyjazd, później przez cały dzień zdychałam, bo dostałam okres i później nagle to, co chciałam zrobić w trzy dni, musiałam zrobić w jeden dzień. Plus nie mówiąc jeszcze o e, domu, e, psach, e, dziecku, tym, że nie śpię po nocach, e, no bo moje dziecko ma napady padaczkowe w nocy i po prostu nie śpię permanentnie od trzynastu lat, więc No jest to dosyć czasem mm, męczące, dlatego stwierdziłam, że chyba sobie jednak przedłużę ten okres e, oczekiwania na analizę na chwilę obecną, bo, e, bo po prostu e, czasem nie mam kiedy usiąść i tak odpocząć. Nie narzekam na brak pracy, bo lubię być zapracowana, ale no właśnie to był teraz taki szalony okres, jak to przed świętami. Tak samo na dzisiaj myślałam, że będę od rana siedziała i dłubała analizy i jest godzina czternasta i już bym pewnie coś miała wysłane, a tak dopiero muszę ogarniać obiad. Jeszcze widziałam, że jest pranie do rozłożenia, pranie do zrobienia, przydałoby się odkurzyć i w ogóle, i w ogóle. Także mm, odrobina cierpliwości, jeśli komuś pisałam, że będzie czas dłuższy, to będzie dłuższy, jak nie pisałam, to będzie wysłane na czas. Dobra, także tyle, bo w sumie to jest taki dzisiaj vlogmas z ręki, ale co chciałam powiedzieć, to powiedziałam, nic więcej się ciekawego dziać nie będzie, przynajmniej to też od razu jeszcze złożę, <laughs> złożę, sprawdzę i wrzucę, niech się, niech się wgrywa, żeby nie było dnia przerwy, więc widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie, także kciuki do góry, kciuki do góry, subskrybujcie, tego jeszcze nie robicie, coś miałam powiedzieć, ho, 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 także buziaki. Pa!